Wiesz, kiedy widzisz wspaniałą osobę i myślisz, jak przyciągnąć jej uwagę. Czasami wydaje się to trudne. Często zastanawiamy się, co może spodobać się młodszej osobie. Czy to sposób ubierania się? Typ samochodu, który masz? A może sposób, w jaki mówisz? Spokojnie, ponieważ opowiem Ci coś bardzo ważnego. Sekret nie tkwi w rzeczach materialnych, ale w cechach, które naprawdę robią różnicę. Jeśli jesteś zainteresowany, poniżej znajdziesz link z dobrymi wskazówkami dla Ciebie, wystarczy kliknąć i skorzystać. Kiedy mówimy o tym, co przyciąga młodszą kobietę, pierwszym krokiem jest zrozumienie, że różnią się one od tego, co możesz myśleć. Wiele z nich nie przejmuje się rzeczami takimi jak wygląd, status czy popularność. To, co naprawdę się liczy, to to, co masz w środku, jak jesteś, co przekazujesz swoim zachowaniem i postawami. Jeśli masz pewność siebie, jesteś uprzedny i potrafisz prowadzić dobrą rozmowę, to już robi ogromną różnicę. Teraz pewnie zastanawiasz się, co więc naprawdę może przyciągnąć jej uwagę? Odpowiedź jest prosta: bądź sobą, z pewnością siebie i szacunkiem. Młodsza kobieta często szuka czegoś głębszego niż tylko atrakcyjny wygląd. Chce kogoś, z kim może porozmawiać, kto ją rozbawi i traktuje ją z troską. A to wykracza poza słowa, to w codziennych działaniach, w trosce, którą okazujesz jej i innym. Dlatego sekret przyciągania młodszej kobiety zaczyna się od zrozumienia, że najważniejsze nie jest dopasowanie się do wzorców, ale bycie prawdziwym człowiekiem, który ceni to, co naprawdę się liczy. To taki mężczyzna, którego ona podziwia i który może naturalnie przyciągnąć jej uwagę, nie musząc niczego wymuszać. Często słyszymy, że żeby przyciągnąć kogoś, trzeba być twardym lub zrobić coś, by pokazać, że jest się innym. Ale czy wiesz, że bycie uprzednim to jeden z największych sekretów przyciągania młodszej kobiety? Czasami ludzie mylą uprzedność z słabością, ale prawda jest taka, że kiedy jesteś grzeczny i okazujesz szacunek, to o wiele bardziej przyciąga niż jakakolwiek arogancja. Kiedy zachowujesz się w sposób uprzedni, pokazujesz, kim naprawdę jesteś. Uprzedność to nie tylko słodkie słowa, ale także działania, gesty troski. Traktując innych z szacunkiem, tworzysz wokół siebie przyjemne środowisko. A wiesz, co się dzieje? To sprawia, że osoba obok czuje się bardziej komfortowo i pewnie. Młodsze kobiety w szczególności lubią czuć, że mogą ufać i czuć się swobodnie przy kimś.
Ponadto bycie uprzednim wykracza daleko poza zwykły komplement. Czasami uśmiech, dobra rozmowa lub nawet prosta pomoc są wystarczające, aby oczarować kogoś. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że ta postawa nie ma daty ważności. Uprzedność to cecha, która nie tylko przyciąga, ale także utrzymuje zdrową relację pełną wzajemnego szacunku. Dlatego, jeśli chcesz przyciągnąć młodszą kobietę, pamiętaj, bycie uprzednim to nie bycie uległym ani zapominanie o sobie. Przeciwnie, to znak dojrzałości i inteligencji emocjonalnej. Młodsze kobiety szukają kogoś, kto traktuje je z troską i uwagą, i właśnie to sprawi, że zwróci na ciebie większą uwagę. Zauważyłeś, jak osoba dobrze ubrana przyciąga wzrok? Nie musisz być w garniturze i krawacie przez cały czas, ale kiedy dbasz o siebie i wybierasz ubrania, które pasują do twojego stylu, to przekazuje pewność siebie. Nie chodzi o noszenie drogich ubrań, ale o wybór tego, w czym czujesz się komfortowo i co sprawia, że czujesz się dobrze. Uwierz mi, to już sprawia, że wyróżniasz się w pozytywny sposób. Kiedy mówimy o przyciąganiu młodszej kobiety, wygląd ma znaczenie, ale nie w sensie powierzchownym. Liczy się to, że dbasz o siebie i pokazujesz, że zależy ci na swoim wizerunku. Nie musisz być obsesyjnie związany z modą, ale pokazać, że wiesz, co ci pasuje i że poświęcasz czas na utrzymanie schludnego wyglądu, to już duży krok. A wiesz, co się dzieje? To przekazuje obraz pewności siebie, co jest bardzo atrakcyjne. Ponadto, kiedy dobrze się ubierasz, czujesz się lepiej. To podnosi twoje poczucie własnej wartości i pomaga ci być pewniejszym siebie. A kiedy osoba obok ciebie widzi tę pewność siebie, automatycznie czuje się bardziej przyciągana. Chodzi nie o bycie najpiękniejszym lub najbardziej modnym, ale o czucie się komfortowo i dobrze we własnej skórze. Pamiętaj, że sposób, w jaki się ubierasz, także odzwierciedla, jak bardzo szanujesz siebie i innych wokół siebie. Usie z dbałością pokazujesz, że wiesz, jak się dobrze zaprezentować, a to zawsze przyciągnie więcej uwagi i podziwu, szczególnie od młodszej kobiety, która szuka dojrzałego i pewnego siebie partnera. Jedną z rzeczy, które wiele młodszych kobiet szuka w starszym partnerze, jest dojrzałość. To nie ma nic wspólnego z wiekiem, ale z tym, jak podchodzisz do życia i związków. Kiedy jesteś dojrzały, potrafisz radzić sobie z sytuacjami w sposób spokojny i racjonalny, bez tworzenia dramatu czy komplikowania spraw. Tego rodzaju postawa jest bardzo atrakcyjna dla osób szukających stabilności.
Bycie dojrzałym oznacza również bycie szczerym, transparentnym i odpowiedzialnym. Młodsze kobiety często męczą się grami lub osobami, które nie wiedzą, czego chcą. Kiedy starszy mężczyzna pokazuje, że ma jasność co do swoich uczuć i intencji, tworzy to atmosferę zaufania. Lubią wiedzieć, że mogą liczyć na kogoś, kto wie, co robi i nie wprowadzi ich w zamieszanie ani niedojrzałe sytuacje. Kolejną rzeczą, którą przynosi dojrzałość, jest umiejętność słuchania i udzielania cennych rad. W związku umiejętność słuchania jest kluczowa, ponieważ pomaga rozwiązywać problemy spokojnie i unikać nieporozumień. To pokazuje, że masz doświadczenie i wiesz, jak sprawić, by relacja działała, co wiele młodszych kobiet bardzo docenia. Dojrzałość to także umiejętność szanowania czasu i przestrzeni drugiej osoby. Dojrzałe osoby rozumieją, że relacje rozwijają się z czasem i nie trzeba się spieszyć. Jeśli potrafisz być cierpliwy, wyrozumiały i szanujący drugą osobę, na pewno zdobędziesz młodszą kobietę, która szuka czegoś prawdziwego i trwałego. Kiedy chodzi o przyciąganie młodszej kobiety, bycie szczerym jest kluczowe. Czasami może być kuszące, by ukrywać pewne rzeczy lub nawet kłamać, aby uniknąć problemów, ale prawda jest taka, że szczerość jest o wiele bardziej atrakcyjna. Młodsze kobiety często cenią przejrzystość i wiedzą, że zdrowy związek może istnieć tylko wtedy, gdy obaj partnerzy są szczerzy wobec siebie. Bycie szczerym nie oznacza bycia nieuprzejmym czy okrutnym, ale oznacza bycie jasnym co do tego, kim jesteś i czego chcesz. To pomaga stworzyć solidną podstawę zaufania między wami, a zaufanie jest jedną z najcenniejszych rzeczy w każdym związku. Kiedy dzielisz się swoimi myślami i uczuciami w sposób otwarty, pokazuje to, że masz dojrzałość emocjonalną, co jest czymś, co głęboko przyciąga. Ponadto szczerość pomaga również unikać nieporozumień. Kiedy jesteś jasny co do swoich intencji i wartości, druga osoba wie, czego się po tobie spodziewać. Tworzy to bezpieczniejsze i bardziej komfortowe środowisko, w którym oboje mogą się wyrażać bez obawy o osądzenie lub zranienie. A na koniec to tylko wzmacnia związek. Dlatego, jeśli chcesz zdobyć młodszą kobietę, zawsze pamiętaj, aby być szczerym. Szczerość nie tylko ułatwia komunikację, ale także tworzy silniejszą i trwalszą więź. W końcu nikt nie chce być w związku, w którym nie może ufać drugiej osobie, a bycie szczerym to najlepszy sposób, aby zapewnić, że zaufanie między wami rośnie z dnia na dzień. Zauważyłeś, jak zapach osoby może pozostawić po sobie pozytywne wrażenie? To coś znacznie bardziej potężnego, niż się wydaje.
Nie ma znaczenia, jak bardzo dbasz o siebie czy co nosisz, dobry perfum może pozostawić trwałe wrażenie. A najlepsze jest to, że nie musi to być drogi perfum. Ważne jest, aby znaleźć taki, który pasuje do ciebie i sprawia, że czujesz się pewny siebie. Kiedy wybierasz perfum, który ci się podoba, nie tylko poprawiasz swój wizerunek, ale także tworzysz poczucie atrakcyjności. Zapach ma moc budzenia wspomnień i emocji. Wyobraź sobie młodszą kobietę, która poczuje twój zapach i od razu przypomni sobie przyjemne chwile lub poczucie komfortu i bezpieczeństwa. To tworzy więź bez słów. Ponadto zapach osoby może być sposobem na pozostawienie subtelnego, ale potężnego śladu. Często, gdy jesteś blisko kogoś, zapach, który wydobywa się z ciebie, może być pierwszą rzeczą, którą osoba zauważy jeszcze przed jakąkolwiek rozmową. A jeśli wybierzesz perfum, który wyróżnia się w przyjemny sposób, może to sprawić, że kobieta poczuje się przyciągana, nie wiedząc nawet dlaczego. Więc następnym razem, gdy będziesz się przygotowywać do wyjścia, nie lekceważ siły dobrego perfumu. Wybierając zapach, który sprawia, że czujesz się dobrze, nie tylko dbasz o swój wizerunek, ale także tworzysz atmosferę atrakcyjności. A kto wie? Może to być detal, który przyciągnie uwagę tej młodszej kobiety, którą chcesz zainteresować. Pewność siebie to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech, jakie możesz posiadać. Kiedy czujesz się pewny siebie, widać to na wiele sposobów i nikt tego nie przeoczy, szczególnie młodsza kobieta. Bycie pewnym siebie nie oznacza bycia aroganckim lub uważania się za lepszego od innych, ale oznacza wiarę w swoje cechy i wiedzę, że jesteś cenny taki, jaki jesteś. Często pewność siebie pochodzi z wnętrza. Buduje się, gdy zaczynasz robić rzeczy, które cię uszczęśliwiają, nie martwiąc się o aprobację innych. Kiedy działasz w sposób autentyczny i nie boisz się pokazać, kim naprawdę jesteś, tworzy to naturalne przyciąganie. Młodsza kobieta zauważy, że nie boisz się być sobą i często to może być wielką zaletą. Ponadto pewność siebie to klucz do radzenia sobie z każdą sytuacją życiową w pozytywny sposób. Niełatwo cię złamać i wiesz, jak znaleźć rozwiązania dla wyzwań, które się pojawiają. Ta pewność w radzeniu sobie z życiem to coś, co wiele młodszych kobiet podziwia w starszych mężczyznach. Wiedzą, że mogą na ciebie liczyć, aby być wsparciem, którego potrzebują, nie czując się niepewnie ani obawiając się, że stracisz kontrolę. Pewność siebie jest zaraźliwa. Kiedy czujesz się pewny siebie, osoby wokół ciebie również czują się bardziej swobodnie. Tworzy to pozytywną i relaksującą atmosferę, która przyciąga ludzi, w tym młodsze kobiety, które szukają tej emocjonalnej stabilności. Dlatego zawsze pamiętaj, że zaufanie do siebie jest jedną z najpotężniejszych rzeczy, które możesz zrobić, aby przyciągnąć młodszą kobietę.